Prezes uśmiechnięty, zadowolony, ale tych powodów do zadowolenia jest na pewno co niemiara ten sezon. Już można powiedzieć zakończony dostarczył.
Sezon świetny, tak jak mówiłem, dwa zespoły mistrzem Wielkopolski. Pierwszy raz tak się zdarzyło, także widać progres przede wszystkim w klasach sportowych, gdzie mamy tego bardzo dużo koszykówki i trenerzy mają do dyspozycji mnóstwo godzin i ta klasa sportowa w szkole daje procentuje i widać te wyniki. W dwóch rocznikach jesteśmy mistrzem Wielkopolski, ale to nie umniejsza innym drużyn, które też powalczyły. U10 była drugą drużyną w Wielkopolsce, także rycerze są dumni, jesteśmy dumni z naszych dzieci. Ważny jest wynik, ale też ważne jest to, że mamy bardzo dużo dzieci, dużo meczów, ponad 60 zorganizowanych, jest co robić. Bardzo wielkie podziękowania dla trenerów za cierpliwość, jest super.
Jak te najbliższe tygodnie w wykonaniu klubu, w wykonaniu trenerów będą wyglądały?
Teraz są tygodnie roztrenowania. Kończymy z dniem ostatniego czerwca. Nie jedziemy na wakacje. Ci, co jadą, oczywiście to ok, ale mamy treningi, będą dyżury treningów na hali. Hala nie będzie pusta. Lipiec, sierpień będziemy trenować. W sierpniu jedziemy do Kórnika na obóz klubowy na 9 dni. Tam będzie bardzo intensywnie, łącznie z trenerem od motoryki, psychologiem. Będzie też nowy trener. Rozmawiamy też o jednym trenerze, który przyjedzie do nas gościnnie z Hiszpanii, który spędzi z nami obóz. I po obozie będzie tydzień przerwy i następnie 2 tygodnie sierpnia przygotowanie do sezonu. Także bardzo intensywnie.
W tym nowym sezonie, o którym prezes zapewne już w poniedziałek zacznie myśleć, co by prezes sobie życzył?
Co bym życzył? No, patrząc tutaj na niektóre dziewczynki, które mają poważne, niektóre znaczy poważne kontuzje, żeby było bez kontuzji, żeby była frekwencja taka, jaka jest zawodników i zawodniczek, kolejnych narybków, tak, bo zaczynamy też od 8, żeby chłopaki nam do nas dochodzili i no i zdrowia dla wszystkich.
Do którego trenera trafi nowy nabytek, czyli Janek, nowy zawodnik Rycerzy Rydzyna?
Ja myślę, że pierw musi przejść testy sprawnościowe. Widzę, że troszeczkę się sztywno porusza, więc na początku musimy go dać do najmłodszych, czyli do przedszkolaków, a później mam nadzieję, że będzie progres.
A jak będzie niegrzeczny, to do trenera Krzysztofa Zajca na jakieś interwały?
Myślę, że Krzysztof Zajc silną ręką, starą szkołą go ustawi.
Dziękujemy bardzo i powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.